Sobie.
Nie mówcie do siebie, bo nic nie słyszę!
The Greatest? No, jakoś tak, dokładnie.
Ale masz straszny syf na łóżku. Cześć, witajcie, z tej strony Narf. Dzisiaj, moi drodzy, razem ze mną jest... Cześć. Wpadliśmy na pomysł, że będziemy robili te wszystkie takie jakieś najpopularniejsze challenge, prawda, w jednym filmiku i po jednej rundce.
Tak, tak, no, dobry pomysł.
Myślę, że to będzie fantazja. Pierwszy challenge to będzie cisza challenge.
Na czym to polega? <laughs> Czyli nie odzywamy się.
Czas start.
No dobra, elo.
Ej, ale ja się mogę odzywać.
Tak. Co ty robisz za głupoty?
Przegrałeś, Mateusz, odezwałeś.
O Jezu, jakie głupie!
O!
Ja nie mogę! No.
Dziękuję. To ja powiem, ja powiem za tym.
Drugim challenge'em będzie... Dobra.
Tak więc drugim challenge'em będzie emoji challenge i też ja wygram.
Okej, może wybierz emotkę swoją.
Dobrze, to teoretycznie rzecz biorąc ją teoretycznie mam.
Masz? No i może byś ją pokazał jeszcze. Fajnie by było, no.
Mm, te łapki nie powinienem.
To!
No, tych łapek nie powinienem pokazać, bo to za proste było w sumie.
Dobra, easy. Moi drodzy, jest punkt dla mnie.
Ej, dla mnie.
To dobrze pokazałeś, czy ja że zgadłem? Ja że zgadłem.
Nie no, dla ciebie, punkt dla ciebie. Dawaj, Mati, pokaż mi fajną emotkę. Tak, tak, z tej tablicy. Co? Dobra, to to jest ta.
Jup.
Dobra.
Puszczamy piosenki sobie.
Dobra, czyli rozumiem, że mam znaleźć sobie piosenkę, puścić ci ją i ty masz sobie wymyśleć, jaka to jest.
No.
Albo zgadnąć.
Czy zgadnąć? Załóżmy, że mam dziesięć sekund na zgadnięcie.
Okej, ale ja nie wiem, czego ty do końca słuchasz, czy jakby ty je znasz wszystkie.
Puść top pięćdziesiąt.
Dobra, to rozumiem, że mam dać coś prostego.
No.
Tak, na pewno?
Tak.
No dobra, może być, to czekaj.
Cold water.
No.
No. Tu, tu. Było trudne.
No mówisz, że łatwe, halo.
A ja już wiedziałem to w pierwszej, pierwszej sekundzie, jak to takie...
No ale to jest charakterystyczne, to prawda.
No dobra, teraz moja kolej. sto pięćdziesiąt muszę? Muszę.
Mhm, tak, dokładnie.
Przeglądaj, jak się w to wchodziło.
Listy przebojów. Eee, to jest Sia. The Greatest? No, jakoś tak, dokładnie.
trzy dwa.
trzy dwa dla mnie.
Dobry jesteś.
No wiem, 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 stary.
Rysowanie youtubera.
Rysowanie widzów challenge.
Ja dał rysowanie youtubera i że ty rysujesz youtubera, ja rysuję youtubera, musimy zgadnąć, co to jest.
A, youtuber. Dobrze, więc kochani, będziemy rysować youtuberów. Nie zasłaniam wcale kamery.
No, odbył operator.
Halo, proszę za zakryć tę scenę. Tak więc jesteśmy z powrotem. To więc, panie i panowie, mam marker.
Rysuj pierwszy. trzy, cztery.
Tak więc, panie i panowie, rysuję youtubera. Zacznijmy od głowy.
Umówmy się, że będzie, musi mieć ponad milion widzów, bo to by byłoby zbyt trudne, okej?
No dobra, dobra. To oczywiście nogi i ręce są charakterystyczne, aczkolwiek jest to do- osoba dość niska.
Ja pier...
Ehm, dobra, zrobię mu do swojego oczka. To jest nos. I teraz muszę narysować coś charakterystycznego.
To było wszystko w porządku?
Więc narys narysuję, że on ma taką lekką łysinę, ale na czole ma...
Remigiusz Maciaszek? <laughs>
No wiedziałem, żeby tego nie rysować.
Dobra, to może nie był najlepszy wybór.
A.
Okej, to pokażę. Aha, no te. No dobra. Piękny. Ej, weź tylko.
Jest bardzo ładna.
Dobra, moja kolej. Fantastyczna praca. Damy ją do tła, prawda?
Dobra, jest superancka. Narf, rysuj.
A teraz ja rysuję mojego ulubionego youtubera. Oj.
Yy.
A dobra, ty chyba nie wiesz, to jest moim ulubionym youtuberem. Okej. Ma ponad milion widzów.
Dobra, ma śmieszną czaszkę.
Czemu śmieszno, normalnie.
Nie. E, grzywkę. Dobra, grzywkę, czyli to będzie Remek, Jaś albo S K K F. Dobra, dalej. Um, co jeszcze jest charakterystycznego? Duże oczy.
No, w sumie... O, wiem co muszę zrobić.
Brwi. Remek ma charakterystyczne brwi i Jaś też, czyli to nie będzie S K. Fryzurę, a...
No nie skacz z łóżkiem, chłopaki, ja mu uśmiech zrobiłem.
Nie no, jak dla mnie to jest o tyle Jaś, że ma loczki. Nie no, to jest Jaś Dąbrowski.
Ale przepraszam, bo może nie wyszedł jakoś super pięknie, naprawdę się starałem.
cztery trzy Mateusz, dokładnie.
I ostatni, moi drodzy, challenge na dzisiaj będzie whisper challenge, tak zwane głuche Q and A.
Tak. Dobrze.
Głuche Q and A polega... Po co ja o tym mówię?
Przecież każdy to wie.
Dobra, głuche Q and A... Daj mi sławki może, co? Daj mi.
Się będziesz nic nie słyszał.
Na pewno.
Nie, no tam po prostu lepiej tłumią niż zwykłe, tak? Bo są te...
No dobrze.
No Mateusz, ja nie umiem odplątać moich słuchawek. Zajmie się od tego spec, który na Instagrama kiedyś wstawił fotkę z zaplątanymi słuchawkami.
No, pamiętam w pociągu. Ja chcę pierwszy.
Dobrze, Mateusz.
<laughs> Powiem wprost.
Daj mi... Weź sobie tam podgłoś i przycisk.
A dobry dźwięk jest. No nie słyszę nic. Musimy teraz zadać... <laughs> Jak się mówi? Zadaj mi jakieś pytanie teraz. Albo cokolwiek, ja muszę to powtórzyć.
Dobrze, tak, ja, ja będę, jeżeli nie powtórzysz, no to...
O Boże, nic nie słyszę totalnie. <laughs> Ja nie wiem, czy on teraz coś mówi, czy nie.
A. No, to powiedz mi, czy...
To... Ty coś mówisz? <laughs> Co? Ale to... Oła.
Pierwsze.
Pierwsze.
Tak, pierwsze.
Pierwsze. Czemu <laughs> wpadło? No.
Pierwsze.
<laughs> Czekaj znowu. Pierwsze.
Dobra.
Jak? Ja. Ja, no.
Dobra.
Ja nieprawdę. Ja pierwsze.
Ale specjalnie tak robię.
Ja. Nie mówcie do siebie, bo nic nie słyszę. Ja.
Tak.
Wolniej, po jednym słowie mów.
Ale to jest jedno słowo. To było jedno słowo. Wielosylabowe.
O Boże. Ja.
Zostawiam.
Chcę.
Zostawiam.
Śmiem? Zo, to usłyszałem.
Zostawiam.
Zostawiam.
Tak. Łapkę.
Łapkę.
W górę!
Nie powiedziałem tego. Nie powiedziałem!
Aha.
Nie powiedziałem.
Domyśliłem się. Teraz przestała... O, teraz nic nie słyszę, bo refren bił.
Nie jest refren.
Ja zostawiam łapkę.
Dlaczego on tak krzyczy?
Nie mówcie do siebie, nie słyszę nic.
Czemu on tak krzyczy?
W górę.
No dobra, no.
Tak?
W górę. Tak.
Tak?
Tak.
Ja zostawiam łapkę w górę.
No.
Jak krzyczałem?
Tak, bardzo.
Nie.
<laughs>
Nie, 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 w sumie to nie.
Nie, on, on krzyczał?
Naprawdę to...
Ty na początku nie słyszałeś nic, jak, bo nic nie mówiłem.
Nic totalnie nie słyszałem. Jakie chamy. Jakie chamy. Nazywam się... Nazywam... Nazywam.
Nazywam.
Się. Się.
Chcę?
Się.
Nazywam chcę.
Nazywam się. Się.
Nazywam się.
Się. Jan. Jan.
Jak?
Jan. Jan.
Ja.
Jan. Jan. Czy on? Jan!
Jan! No!
Ale to jeszcze nie koniec. Ja właśnie.
Co?
Zamknij się. <laughs> Nazywam się Jan. Nazywam się Jan, Jan i... I. I. I.
Udajesz.
I.
Udajesz.
I!
O, o, teraz słyszałem.
I.
Eee.
Nazywam się Jan. To co było na początku. I.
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 Ale nie krzycz tak głośno, bo jeszcze usłyszę przez słuchawki.
I.
Jan i. Gram. Gram.
E, znaczy to jest brzydkie słowo.
Gram.
A, gram! Bo słyszałem sram. <laughs>
W. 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 To, to chyba wyjść tak jak, to nie miało wyjść tak jak w angielskim, wyszło źle. Na angiel...
Wy chyba.
Tak, wy. Na angielskim zawsze jak uczyliśmy miejsc, to było, był taki kwadracik i była kuleczka i to była kuleczka i to jest kwadracik, że w środku. Wy. Wyszło źle. Gry. Gry.
No nie pokazuj mu, no.
Ale przecież on jest głuchy.
No w sumie.
Co ty robisz? I grasz w gry.
Sakrut.
Dobra, wy przegrałeś, wygrałeś.
Nie, ej, nie, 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 nie.
Jest remis.
Ej, no, nie, dlatego, że ja nie powiedziałem w górę, a ty to sam dopowiedziałeś.
<laughs> No i co z tego?
Więc ja wygrywam. Ale no nie.
Nie, gramy hip hop hop, kto, kto ma punkt?
No dobra.
Kurde no! Co za głupia paruwa!
A!
Kończymy, moi drodzy. Także trzymajcie się, życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia.
Dobranoc.
Pa!
Nie, no dobra, no nie klikaj, nie klikaj, Mateusz, nie! Będziesz miał synchronizację.
Jest ostrość? Operatorze?
E. No jest. I to taka piękna.
I pójdź w prawo, bo nie jesteśmy równo.
Ale poduszeczki nie będzie. Wej, a to...
Ale masz straszny syf na łóżku.
A to widać?
Nie jest syf.
<laughs> Znaczy, te poduszki stąd wywal. Są bez sensu.
To
Które to?
No.
jest...
No, że tylko tak powinna wystawać, wiesz.
O, dają.
A potem i tak zrobicie chamskie przybliżenie na nią.
Mieszkańskie przybliżenie na poduszkę.